Hej wszystkim, tu Luna, witam Was bardzo serdecznie na zapisie mojego prywatnego save'a. Jesteśmy z naszą rodzinką. Widzę, że Casey tutaj troszkę jest taka zasmucona, ale wydaje mi się, że David może dzisiaj planować coś wyjątkowego, także zaraz zobaczymy. Tutaj chwilę z nią pogadamy. Może jakieś... Co? Narzekaj na jednorożce? Serio? Czy on jest jakiś... Co? Aha, on chyba nie lubi istot, mi się wydaje, nadnaturalnych. Poczekaj. Poczekaj, ja cię tu sprawdzę. Pracoholik, sceptyk, nadnaturalności, charyzmatyczny, sprawny fizyczny i ambitny. No i okej, dobrze. Już się bałam, że on jakimś tym jest, wilkołakiem albo czymś tam. Chcesz sobie na łyżwach pojeździć, nakarmić psa, okej. I wyjechać w podróż. Może mu to zaznaczę. Może oni by sobie gdzieś tam kiedyś pojechali i odsapnęli na chwilę, kto wie. I gadają sobie o lamach, oczywiście, że tak, może jakieś romantyczne, co? Pochwalimy jej wygląd. Pocałujemy. Widzę, że babcia tam się zajmuje wnuczką starszą i sobie z nią rozmawia. Ja bym zobaczyła, ile ty masz dni? 6. Ok, ty 23. Casey 9. Casey już powoli mogłaby zmieniać grupę wiekową. Myślę, że to najwyższy czas. Znowu śnieg pada. Miała tu być, słuchajcie, wiosna, ale coś mi się pokićkało w ustawieniach i znowu mamy początek zimy, niestety. Ale spoko, chyba jakoś damy radę. O! Kotełki i piesełki się tutaj zapoznają. Może troszkę się pobawimy, co? Kot chyba nie jest zadowolony, <laughs> ale okej, dobra. Którą my mamy godzinę? Jest troszkę już takie popołudnie, także można by się było ogarnąć i wreszcie może też wyjść z tej piżamy, nie? Skorzystamy. Nie, on tutaj nie będzie wycierać, nie mamy na to czasu. Jak tam maleństwo się czuje? Nawet spoko, ale można by było je nakarmić na zapas. Baw się wspólnie, zmień pieluszkę, wyściskaj, dobra, daj jej tą butelkę. Ty też jesteś głodna. No, oni powinni sobie zjeść za chwilę jakiś obiad i może będziemy się gdzieś wybierać na miasto. Natomiast babcia zostałaby z maleństwem. Ty, moja droga, chodź tutaj na chwilkę. A tutaj pieseły i koteły się bawią ze sobą. Ale ty możesz pooglądać na chwilę telewizję, natomiast babcia wzięłaby się może za jakiś obiad. Co babcia, zrobisz dla nas? Czy tam lunch, cokolwiek. O, zupę pikantną zrób, to nas rozgrzeje. Bardzo dobry wybór, myślę, na taką pogodę. Dobra, Casey, co tam z maleństwem? A maleństwo ile ma do zmiany? Bo ona miała jakoś mało. Jeden dzień. No to za niedługo, słuchajcie, będziemy ją postarzać. To jest więcej niż pewne, nie? I tak, mówiliście mi o tym, żeby zmienić tutaj pokój, żeby tu na przykład przenieść pokój małej i wtedy miałaby normalne okna, natomiast tutaj zrobić łazienkę. I ja to pewnie zrobię w swoim czasie, <laughs> ale jest to jak najbardziej dobra rada.
Okej, mi się wydaje, że David trochę się boi tutaj rozmawiać ze swoją, powiedzmy, teściową, no bo oni małżeństwem jeszcze nie są, no ale powiedzmy, chodź tutaj na dół, może dołączysz na chwilę do tej, co? Pooglądasz sobie z nią bajki. Pooglądasz strefę dla dzieciaków. Czemu nie? Jak się zacznie wiosna, to chciałabym, żeby babcia tutaj też ogród uprawiała. Ale ja nie wiem, słuchajcie, czy ona dożyje 124 dni. No, babcia jest troszkę już wiekowa, ale mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i jakoś tutaj damy radę dotrwać do tej wiosny i spełnić to marzenie o własnym ogródku. A dobra, ty już tutaj się zajęłaś maleństwem, weź ją odłóż, co? Słuchajcie, wczoraj był stream, bo był stream z tego nowego dodatku wczoraj, czyli 3 marca, do Sims 4 oczywiście mówię tutaj. Razem raźniej, czy jakoś tak się to nazywa chyba, nie? Razem raźniej. I słuchajcie, oglądałam, ale oni naprawdę powinni chyba zatrudnić jakiegoś youtubera do tego, bo to było tak nudne, że słuchajcie, ja w pewnym momencie po prostu miałam włączone to na telewizorze i to sobie leciało i ja zapomniałam o tym streamie. Ja zapomniałam, że to leci. <laughs> I zaczęłam sobie coś na YouTubie w ogóle oglądać. I ja nie wiem, przypał jakiś. Nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło, ale to było tak nudne, że ja po prostu zapomniałam o tym, że to leci. Będę musiała sobie po prostu to nadrobić u kogoś właśnie, bo na pewno były jakieś tam relacje z tego streamu i tak dalej. Ludzie powyciągają pewnie też najciekawsze momenty i rzeczy i będą komentować. I może nie usnę przy tym, nie? Ale po prostu <laughs> zapomniałam, że leci stream, nie? No okej. Okay. Mega, mega ciekawy stream to musiał być. I tak, wiecie, nie wiem, chyba to leciało sobie i ja tak dopiero po 40 minutach nie patrzę na ten telewizor, a to dalej tam leci, mówię, ups, <laughs> czy coś mnie ominęło ciekawego? Ale dalej byli ci sami, co się przebrali w te takie stroje misiowate. Więc chyba tam mnie za bardzo nic nie ominęło. Widziałam jakieś nowe przedmioty, widziałam jakieś tam nowe stroje, jakieś nowe interakcje też coś tam zobaczyłam, ale jakoś jakieś takie nudne było wszystko dla mnie. A ty idziesz do roboty? Ty chopie, ja zapomniałam. A co w ogóle dzisiaj jest za dzień? Środa, środa po południu. O nie, to on będzie cały teraz, całe popołudnie będzie w pracy. No nie. On pracuje do 20. No to kaszanka. Bo ja myślałam, żeby spędziły taki fajny rodzinny dzień. Natomiast chyba nic z tego. Najwyżej tylko Casey weźmiemy na jakąś może randkę, taką bardzo późną. A on pracuje we wszystkie dni, w które ty... A, w czwartek on nie pracuje. A, widzicie. A tak to we wszystkie inne pracuje. O kurde, i to jeszcze tak popołudniami. To ciężka sprawa. Mogłam zacząć nagrywać od czwartku, ale widzicie, nie sprawdziłam tego, nie? Bo ja jestem taka dokładna właśnie. Ale to nic. Dobra, jakoś damy radę. Ten dzień wolny też nam się przyda, bo zrobimy później urodziny Casey i urodziny maleństwa, także jak najbardziej. Pieski się tam bawią i super.
A ty chodź sobie też zjedz tutaj. Ojejciu, no pali, nie? Pali pyszczek po tym. Mhm. A ty gdzie idziesz? Co ty będziesz robić? Umyj wszystkie naczynia, jakieś są na dworze? Chyba nawet nie chcę wiedzieć gdzie. Pewnie gdzieś pod śniegiem są zakopane. Dobra, nieważne, niech ona sobie tam robi co chce, niech sobie myje, nie myje. Ona mogłaby też jakiś obraz może dzisiaj namalować. Babcia jest przeziębiona. Babcia, czemu grzebiesz w śmieciach? Co ty tam, coś tam wyrzucasz, tak? Babcia, pokaż no się. Czy ty masz... O, ty masz dużo punktów szczęścia życiowego. Patrzcie. A stać by nas było na spadek. Ile ona ma? 53? Stać nas chyba na spadek. Nawet na starą, zakurzoną lampę Gina nas stać. I na spadek. Spadek to jest 30 tysięcy. Chociaż nie wiem, czy bym chciała tak naprawdę. Ja na pewno kupiłabym jej jakieś nagrody. <laughs> Jakieś nagrody. Piękny widok, może nie. Dobra, dałam jej na razie tą super odporność, żeby się lepiej poczuła. Bo chciałabym, żeby ona sobie gdzieś wyszła dzisiaj. A ciekawe, czy będziemy mogli się na przykład z tą Phyllis umówić, z którą jakoś nigdy nie udało nam się spotkać. No, nasza relacja też jest żadna, także dobra. Spróbujemy się z nią umówić gdzieś na mieście w tym śniegu. Babcia, ale ty musisz do 20 wrócić. <gasps> Coś ty zrobiła! Co ona zrobiła? O matko, widzieliście to? Dlaczego mnie to spotyka, co? Dobra, w Bad Guys się umówimy. Znaczy spróbujemy przynajmniej. Matko bosko, co tu się wydarzyło? Posprzątaj to. Jeszcze ta zupa tu leży. I znowu brudne gacie leżą. Nie, w tej chwili mnie to nie interesuje. Ona się nigdy z nami nie spotka, ja wam mówię. Czekajcie, czy ona ma jakieś warzywa u siebie? Ma, nawet winogrona. O, spoko. Ja się tak zastanawiam, gdzie ona mogłaby pójść. Może do spa by sobie poszła, chociaż trochę szkoda kasy. Wiecie co, zamówię jej masaż za 50. Niech się idzie kobieta zrelaksować. Tyle nam pomaga, no nie? Niech to będzie taki wcześniejszy, powiedzmy, prezent świąteczny tutaj, bo znowu nas kolejne święta tu czekają, bo jest dopiero początek zimy. Także spoko. Pewnie nasza mała Raven nie poszła do szkoły, bo był śnieżny dzień, tak mi się wydaje. Dobra, pogadaj sobie chwilę z mamą, ja tutaj zobaczę, jak maleństwo wygląda, nawet całkiem nieźle. Ty, co ty robisz w tej robocie? Ojej, gra spotkanie jakieś, dobra, spoko, czyli jest piłkarzem chyba, generalnie. Dobra, babcia się tam masuje, także spoko. No a one sobie zacieśniają więzy rodzinne. Ta jest 16, ta dalej w piżamie, nie? Ale czasami przy, wiecie, małych dzieciach nie ma czasu, żeby się przebrać, dosłownie wiem coś o tym. Czasami jest tak, że wiecie, orientujesz się, że jesteś w piżamie o 16 i stwierdzasz, nie ma sensu. <laughs> Nie ma sensu. Babcia skończyła masaż. Jest jeszcze dość wcześnie, ja bym ją jeszcze gdzieś posłała. Niech się kobieta, kurde, zabawi, nie?
Raven opiekuje się kotem. Mam nadzieję, że ten kot nas zacznie lubić chociaż troszkę. O nie, Casey jest chora? Casey, a ja ci nie kupiłam nagrody szczęścia życiowego? Poczekaj, dziewczyno. No i super, już mamy super odporność. Jeszcze sobie weźmiemy te lampki na dom. Chociaż my lampki mamy, z tego co ja pamiętam. No, ale żeby nam się to zrobiło, to może byśmy zmienili kolor chociaż. To by chyba nam się wtedy zaliczyło to pragnienie. Zobaczymy. Nie no, niestety nie da się, nie wiem, nie mam opcji, żeby powiesić te lampki. Ale patrzcie, co tu się wydarzyło. Jeden bałwan już marnie skończył i chyba iglo też nam się zapada. Coś mi się tak wydaje, że ono troszkę jakby stopniało. Ale dobra, już mi kamera zaczyna fiksować i uciekać. Co ty miałaś jeszcze zrobić, kochana ma? Ty jesteś strasznie brudna. No i my generalnie, widzicie, nie jesteśmy w stanie nawet pomalować nic sensownego, bo ciągle coś robimy. Dobra, ta jest w tym barze, a ty bawisz się z tym kotem? Coś tutaj z tym kotem robisz. Okej, opiekujesz się nim. No i bardzo ładnie. Zobaczymy, co tam babcia wyprawia. Babcia się odszczeliła, zaraz wam się tutaj pokażę. Jest w stroju wizytowym, o proszę bardzo. I chce sobie z kimś porozmawiać. To jest akurat właścicielka lokalu, więc zamienimy z nią kilka słów. O, ta simka jest dość taka ładna też. Zabawne, coś tam z nią pogadamy. Babci chyba brakuje generalnie może jakiejś takiej znajomości, wiecie, poza domem. Tak, pokazujesz coś o kotkach. Może swojego kotka. I ona sobie tu z nią pogada, czemu nie? I zamówimy sobie jakiegoś drinka może. Może fontanna feng shui byłaby całkiem niezła, co wy na to?
Jonkel Nipnatu.
Dobra, widzę, że Casey tutaj dalej się tam kąpie, czy sprząta, czy co ona robi. Mogłaby też pranie zrobić. Ja wiem, my tutaj nic dzisiaj nie pomalujemy. A czy ona w ogóle zaczęła jakiś obraz robić? Chyba nie. No nie ma nic na sztalugach, niestety. Ale dobra. Ty tam skończyłaś z tym kotem? Kot teraz drapie sobie. Kot nas po prostu olewa, nie? Notorycznie on nas nie cierpi generalnie. Tak mi się wydaje. Patrzcie jaka... Ojejciu. Chodź się pomiziać, kiciorku, chodź. O.
Ooh, Tanadifa? Huh?
O, chcesz?
Bayuki.
No i zjadła sobie przysmaczka, także fajnie. Ale te kontakty, jejciu, z nikim ten kot po prostu nie ma dobrych kontaktów. Ty, a co ty robisz, chłopie, w domu już? Ty miałeś o 20 skończyć. Skończył jakoś wcześniej.
Dobra, babcia jest generalnie na wychodnym, <laughs> więc chyba trzeba będzie zawołać jakąś opiekunkę, bo ile Raven mogłaby sama zostać, o tyle mała Emily nie bardzo. Tylko że też widzicie, ona jest głodna i tak dalej, więc chodź tu, tatuś. Tatuś przyszedł, tatuś się tobą zajmie, czemu nie? Zresztą i tak to dziecko po prostu jest bezproblemowe i praktycznie cały dzień tutaj leżało i nic nie musieliśmy koło niego robić. <laughs> Tak w prawdziwym życiu nie ma. Zmień pieluchę, chociaż ona i tak się pewnie posika, wyściskaj. Dobra, a ty możesz się jeszcze tutaj wyszykować na tą randkę. Twoja zabawa. Zabawa kuleje, dobra. A gdzie jest w ogóle pies? Bo z psem też trzeba by było tutaj zrobić porządek, że tak powiem. Chodź, kochana, podejdź tutaj do nas. Chyba że Raven się nim zajmie, to by było nawet dobre. Bo ona chyba lubi zwierzątka, także pogładź. O, troszkę interakcji. A ty chodź na chwilę pooglądaj telewizję. Cały dzień ten telewizor leci też. Dobra, jak tam nasza babcia? Babcia siedzi samotnie teraz, ojeju. No, siedzi samotnie, bo tu nikogo <laughs> nie ma, ale sobie po prostu wybrałam lokal. Niech to. No, nawet żywej duszy tu nie ma. No, ale dobra. Pogadamy sobie z tą właścicielką lokalu chyba, bo co nam pozostaje? <gasps> Pogawędka. Ona raczej, wiecie co, naszą znajomą też nie będzie, bo generalnie ona pewnie często będzie tutaj w tej pracy i nie będzie też się chciała z nami spotykać, także... No spoko, my sobie tam zamówimy jakąś opiekunkę, chyba że babcia wróci do domu, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Patrzcie, trochę fryzurę zmienił tutaj, trochę się bardziej ulizał na ten mecz. Ale pięknie karmisz dziecko, bardzo ładnie. O, dzidzi. O, patrzcie, babcia tutaj chce kogoś poznać. Okej, dobra, poznamy tego gościa. Widzę, że się już odwrócił w naszą stronę, miło. A my się gdzieś tutaj wybierzemy, bo już opiekunka do nas przyjedzie, także spoko. Do kina ich wyślę, a niech się tam pooglądają sobie coś fajnego, no. Babcia tutaj jakąś znajomość uskutecznia. Mark Tulip. Okej, dobra. Może być. Może się okaże bardzo fajnym simem. A on jest chyba po prostu dorosłym, nie? Tak mi się wydaje. No.
Manos Azubi.
Ciekawe, czy ma jakąś rodzinę, czy coś.
Bosgabadi.
Dobra, zobaczymy, co nasza Raven porabia. O Jezu, jak patrzy przez okno, biedna została sama. Posprzątaj może tutaj troszkę, co? Za chwilę pójdziesz sobie pooglądać TV i tyle. Widzę, że tam jakaś opiekunka przyszła. Czy nastolatek jakiś, także okej, dobra. Gdzie jest ten kosz na brudną bieliznę? Gdzie on jest? No nie wierzę, oni będą rzucać się teraz śnieżkami. Ej, serio? Naprawdę? <laughs> Spoko. Uroczo.
O, nie trafisz mnie! Zaraz zobaczymy. <laughs> Dobra, niech się porzucają. O matko, i trafił ją. <laughs> Okej, dobra. Niech się tutaj pobawią, jak lubią, spoko. Ci jeszcze mają trochę filmu. Ta rozmawia z tą nianią, dobra. Ale dziwne, wiecie co, że można tylko na przykład pogawędkę zrobić i nic więcej. No okej. Ja bym może upiekła sobie muffinkę, ona i tak za chwilę będzie głodna, sobie zje na kolację. Na kolację muffinka, dokładnie, 22, spoko. Ci jeszcze ten film oglądają, to jakiś nocny seans musi być. Dobra, ty idź, bo się posikasz zaraz. Dobra, już dość tej pogawędki. No skończcie już rzucać się tymi śnieżkami. No i patrzcie, mamy fajną muffinkę. Ona tutaj zdobywa normalnie umiejętności gotowania, także fajnie, zjedz sobie. Bo naprawdę wygląda dość apetycznie. A czy ty w ogóle masz zadanie domowe odrobione? Odrobione, dobra. No to po tej muffince to chyba ty możesz się położyć do spania. Aha, jeszcze trzeba siusiu zrobić. Ci już skończyli, widzę, film oglądać. Skorzystaj, to jeszcze sprzątnij, później i do spania. Jakie to jest dobre dziecko. Słuchajcie, to chyba był okropny film, masakra. <laughs> Okej. Uhuhu, myśmy troszkę zmienili lokalizację tak romantycznie. Tutaj śnieg, tutaj ta oświetlona karuzela, wow. No oczywiście już są na randce, nie? Żeby nie było żadnych wątpliwości. Pochwal wygląd, romantyczny, daj jej kwiaty. No może cenny róż, czemu nie? Trochę tak słabo widać ich twarze, kurczę, na tle tej karuzeli niestety.
Nar, Maliaka.
Dlaczego wszyscy zaczynają do nas teraz akurat dzwonić? Wiecie co, to jest jakaś masakra. Jest przed północą, a tu telefony, o, telefoniada po prostu. O, pięknie. Jak romantycznie, wow, okej. Słuchajcie, myślę, że David tutaj zaproponuje stały związek naszej Casey. Okej, dobra, będzie jej chłopakiem. A może i nawet coś więcej. Wow! O, uwaga, wow! Ach, magiczna chwila. Na rękawice. Dokładnie, pierścionek na rękawicy, to jest to. O, super. Trochę nam tutaj zeszło, bo jest już dość tak, no, po pierwszej w nocy. Nieźle. Dobra, wracajcie gołąbeczki do domu. O, i są razem pięknie i już pobiegli. Wszyscy już się położyli, wszyscy już w domu. Mała trochę samotna, ale ona teraz śpi, więc generalnie spoko. Ja się będę z Wami już żegnać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, także trzymajcie się i pa pa!